Na pewno nie macie problemu z nazwaniem odpowiednich stron monety, jeżeli używacie określeń orzeł lub reszka. Jednak fachowe określenia to awers i rewers. Tylko co jest awersem, a co rewersem? Zobacz, czy nie popełniasz błędu. W numizmatyce awersem jest ważniejsza strona monety. Dokładnie ta strona, która zawiera portret lub imię panującego, albo też godło i lub nazwę państwa. A co jeśli nie zawiera żadnego z tych, żadnej z tych rzeczy? Wówczas awersem jest ta strona monety, która zawiera początek legendy. Biorąc więc nasze pieniądze do ręki, zauważycie, że godło i nazwa znajdują się na tej stronie z datą. Ja wiem, że dla większości ważniejszy jest nominał, ile ten pieniądz jest wart, ale niestety jest to reszka. To jest odwrotna strona monety. I tak jest nie tylko w przypadku naszych monet, w przypadku monet amerykańskich również godło państwa i nazwa znajdują się po stronie awersu. Jak to prosto zapamiętać, żeby nie popełnić błędu? Nie wiem. Ptaszek zawsze z przodu?